Hej, cześć, siemaneczko wszystkim. Witam was w kolejnym odcinku z Sabotaj. Zobaczymy, jak ten meczek nam pójdzie. To jest rozgrzewka.
No No surrender.
Karabicik. Jeszcze na trzech, więc no spoko powinno być.
Bomb has been planted.
No, gdzie on jest? No, musiał mnie ściągnąć, co nie? To za chłop, ale wygraliśmy to.
Tactic 1.
Mleczny golem wykierował. Taki awatar. Nie, no spoko, dobra. Możemy zrobić teraz ładnego rusha. I zobaczymy. Jezu, mi się aż odbiło.
To survive.
Takim pysznym domowym obiadkiem.
Bomb has been planted.
No kurde. Co za chłop. Asysta. Aj, aj, aj. Było blisko. Jeb, lewitująca bomba. Nie wierzę w tę grę.
Force one.
Ale grało mi się niewidzialną bronią. Ale bugi są trochę. Tej open beta. Dobra, może tak. Weźmiemy sobie to. Ok. Więc, no cóż, jeszcze raz spróbujemy rusha.
No retreat, no surrender.
Nasz 3 na 3, serio. No, lecimy, lecimy, zobaczymy. A i zabiję chociaż jednego. A drugi malowa.
Tactic one.
No i golem wykierował zaś. Najlepsze to, że trafiliśmy. Serio, nie mam skilla, kurde, w sabotaju. W porównaniu do Ceza. Gdzie tam naprawdę lepiej mi sporo idzie. No, DMG już wbiłem.
Eliminate to survive.
Zobaczymy, no. Tak. Lecę na TB.
Bomb has been planted.
Kurde. Ten z Prefire'em jak wyskoczył. Nie no. Chamski chłop.
Bomb has been defused.
Oktopusy mógł coś zabijać. Tak szczerze mówiąc. Bo się obija. Ja też bym mógł coś zabijać więcej. Bo tylko 5 killi na jedną asystę. 4D, no to bardzo mało.
No retreat, no surrender.
No i teraz co? Albo short, albo CT. Podejrzewam, że CT będzie. Albo longa mu zraszują.
Bomb has been planted.
Pięknie. I chyba też long będzie. Ale to nie jestem pewny. Nie, short.
Tactic 1.
Ładnie, ładnie chłop zrobił. No, kieruje nas ostro. Ja dzisiaj nic nie umiem mówić. Kałaszek, no bez kewa. Muszę lecieć, no szkoda. Nie mam kasy, to jest najgorsze. No i ping mam bardzo wysoki jakiś. Ci mają po 7, 8. Kurde, przy serwerze siedzą, albo siedzą na serwerze, żyją serwerem.
Eliminate to survive.
Dobra, kurde. Dobra. Info jest podane.
Lepszą pozycję sobie zrobił. Jest na shorcie. Dobra, chociaż plant.
Has been planted. Tactic 1.
O, ładnie, Octopus w końcu zabija. Pierwszy frag jego. I plant. No cóż, teraz możemy sobie wziąć Kevlar. Emeczkę. A może augiem? O, augiem nie grałem. Nawet fajny skin mam. No.
Eliminate to survive.
Piękny, piękny. Ała. Jakim cudem. No nie podleci ci.
Force.
Jakie WH chłop ma. Dobry agent. Mhm. Broni żadnej nie kupię. Kurde, Kevlar kupię niepotrzebnie trochę. No ale Glock też może być.
No retreat, no surrender.
Glockiem da się zabić. To jest najważniejsze. Dobra.
Force 1.
Easy peasy. Zrobiliśmy to. Mamy kasę.
P90. Jestem koksem. <laughs> Ale jaki stan po prostu. Kurde, ciśnienie mi poszło do góry.
Eliminate to survive.
Jaki stres. Perfidny stresik. Powyżej sety. A i jest czterech. Aha, weszli w trójkę na short.
Bomb has been planted.
Oj, no to mamy już po autolamie.
Tactic 1.
No to już przegraliśmy ten mecz. Ajajaj. Dobra, weźmy P350. Lecimy. Zrobię tak.
Eliminate survive.
Fleszny mida. Ała, zajebałem za 4. Ja miałem 4 HP. Jeb, co ja zjebałem. Nie wierzę w tą grę. 96 wziąłem idę.
Bomb has been planted.
Na B paka. O, mam asystę.
Tactic.
O nie, nie, nie. Oj, dobra, weźmy się w garść. I lecimy z nimi. Ja bym chciał wygrać ten meczek, a nie przegrać go. A. Zróbmy tak. Ja polecę longa, szybko zraszujemy go. Wpis do kleszcze, oczywiście lobby name.
No retreat, no surrender.
<laughs> Jakby ktoś chciał. I weźcie, zostawcie łapeczkę.
Enemy spotted inside A.
Bomb has been planted.
Jaki dostał. Kurde. 40 mniej. Aha, no dobra, fajną kosę ma. To jest chyba kieł. No. Wilczy kieł. Ojej.
Tactic 1.
No trochę przerąbane. Bo oni teraz wygrywają.
Eliminate to survive.
Lecimy, lecimy tego longa. Zraszujemy go. On to jest shorta pilnował. Jezu, co ty chłopie tutaj nie widzisz? No gdzie ty strzelasz, chłopie? Paki nie masz. I to jest najgorsze.
Bomb has been planted.
Dobry chłop. Szybko załatwił. No mamy 6 na 6.
Defused.
Więc jeszcze dwie rundy i będzie winner. I chicken dinner. Więc zobaczymy. Zobaczymy, co wyjdzie. Weźmiemy sobie kałaszka i flesza.
No retreat, no surrender.
Dobra. On is dead.
Force one.
Dobra, elegancko. I 0. 0 mi zrobili. Więc możemy tak robić. Jeszcze jedna runda i będzie gites. Zobaczymy, może jeszcze chłopa dogonię z killami. No ale tamten 18 killi, odpał jak nic.
Eliminate to survive.
Aha! Ładnie, Ray.
Bomb has been planted.
Chłop go zabił. Bezproblemowo. O, mam asystę chociaż. No i GG, mamy wygraną w końcu. Więc jest gites. I widzimy się już w następnym odcinku, więc to by było na tyle. Trzymajcie się, nie zapomnijcie o łapeczce w górę, komentarzu, no i subskrypcji. Wiem, że tak co chwilę przypominam, no ale warto. Chaos.
Been defused.